Cześć, wita tu Was MultiMisterPL w pierwszym odcinku z serii i z gry oczywiście ErurisMT2 po polsku. Zaczynamy. Ha, trzeba wybrać kanał, zapomniałem. Oczywiście tutaj ogólnie będę mówił tam, o co chodzi i ten w grze. Już sobie zrobiłem postać, żeby nie robić, bo żeby nie było czasami nie wypału. Bo czasami się zdarza tak, że później się zacina i w ogóle nic nie chce działać. Dobrze. Zaczynamy. Od razu będę przechodził do konkretów. Wbiję najpierw 30 szybko level. Pokażę, to jest miecz plus 9, bo tu tak, wszystko jest lepsze. Na przykład przyspieszone expienie i takie tam różne inne. No nie wiem, co by tu jeszcze na przykład powiedzieć. Trochę dużo tutaj rzeczy. Przyspieszone expienie na 70%, dropu więcej masz, są sztabki, zresztą zaraz pokażę, bo jak będę expił w trakcie, to... A, i to jest peleryna męstwa. Jeżeli ją raz naciśniesz prawym przyciskiem, to wszystkie zwierzęta wokół ciebie przylatują. I teraz właśnie, nie wiem, zauważyłem, że dodali prezenty. I to dobrze, bo w prezentach są ponoć bardzo ciekawe rzeczy i można fajne rzeczy mieć. Dobrze, tutaj sobie wezmę polepszę rangę, może coś ciekawego. O, zbroja nie dla mnie, ale może być. O, dam sobie bony. Jakieś tam bony, dobra, idziemy dalej. Nie będziemy mówić w bawełnę, bo to nie ma czasu na to. Te filmiki oczywiście mówię od razu, że poza nagrywaniem nie będę grał, nie będę, bo dużo osób zauważyłem, że jak gra, to jak nagrywa oczywiście, no to poza grą tak samo gra i to nie jest dobre, bo widzowie nie wiedzą, o co chodzi i jak się potoczyło to expienie, więc dlatego ja będę nagrywał. Zobaczymy, jak się ta seria potoczy. Jeżeli to tak dobrze wyjdzie, no to będzie dobrze. I tak, okażę to tak. To jest trzecia lub czwarta, teraz o Erurisie. To jest trzecia lub czwarta część z serii gry Metin. Właśnie dokładnie nie wiem, będę musiał się dowiedzieć i w następnym odcinku powinienem powiedzieć, więc się zobaczy.
I tak, wszystko tu jest lepiej, widać jak tu sztabki po 5 milionów jak się sprzedaje. Wszystko tu jest lepsze, ulepszone, wszystko jak kupujesz to masz plus 9, zbrojki, lepsze zbrojki można ulepszać. Jest taki specjalny kamień, że jak tutaj są umiejętności, to co się kupuje, to masz wszystko na P, czyli na Master Perfect. I wtedy jest dobrze i w ogóle. O, 16 level, do 30 wbiję. A, tylko dzisiaj, jeżeli będę, dzisiaj zrobię ten pierwszy filmik, to jeżeli już coś mam zrobić, jeżeli, dobra, przyznaję się, jeżeli już mam coś tutaj zrobić, to zrobię, tylko wejdę na chwilę i ulepszę sobie, żebym miał ten, dodał sobie na przykład jak tutaj jest, tam szybkość ataku i takie tam, żebym sobie to pododawał, a tak to nie będę normalnie expił ani nic grał, tylko zrobię to, dobrze? Żebyście ludzie tam mi nie mówili, że ja gram poza tym. Chociaż to nawet można nazwać poza tym, ale to jest dla rzeczy ważnych, bo tak trzeba. Co by tu jeszcze powiedzieć? Nie wiem. Można na przykład zrobić, dać na przykład tu i dać wolny i możesz każdego atakować kiedy chcesz. Ale raczej nie opłaca się, bo i ten. I uwaga, jeżeli ktoś już ma zamiar grać, to radzę naprawdę nie denerwować niektórych ludzi, bo mogą powiedzieć operatorowi tego, bo to jest operator, operatorowi tego serwera i ten. No i ten. I nie będziecie i dostaniecie bana i będziecie musieli wszystko robić od początku. Albo dostaniecie bana w ogóle na tego serwera, albo dostaniecie bana na H, czyli na przykład H1, H2, H3, H4, bo to jest tylko 4. No i ten. Filmiki będą, nie wiem, dziś 9-minutowe, bo w Bandicamem, jeżeli ktoś nagrywa, to Bandicamem dobrze wie, jak się nagrywa, że jeżeli ktoś nie ma kupionego, to może jedynie ten 10 minut nagrywać. No, to by było na tyle z rozmowy. Dobra, zajmę się expieniem lepiej. O, już prawie wbiłem, to nie ma problemu. Tutaj szybko się wbija, jak już mówiłem, 700% szybkości. Jakoś dobrze idzie na razie. Z tego się cieszę bardzo.
Zaraz jeszcze na koniec otworzymy może prezenty, ale to trzeba będzie szybko wbić te levele, bo niedużo czasu mi zostało. A wyłączę to po co? A i oczywiście zapraszam na mój kanał. Może mam tam kilka filmików, ale jeżeli ktoś tak lubi się pobawić, na przykład jakieś programy, takie typu na przykład typu, że można sobie zobaczyć każde miasto na całej kuli, wszystko można zobaczyć i cała kula jest i w ogóle, jeżeli ktoś lubi typu takiego programy, to proszę zajrzeć na mój kanał MultiMisterPL oczywiście. Proszę zajrzeć na mój kanał i zobaczyć filmik, jeżeli się spodoba, to proszę ściągnąć, nikomu nie bronię, więc no, tak jak mówię, zapraszam. Dobrze, 30 level wbity, dobra, idziemy szybko, szybko. Ale lagi. O, ale mam mało FPS-ów, 30. Akurat jak o, dobra, jest więcej. Kurde, coraz, no teraz się pomniejsza, super. Na razie tylko kupię zbrojkę, a później to się zobaczy resztę. Z czasem to tu szybko idzie, bo jeżeli grasz i w ogóle tak dobrze. Ja już z Państwem się żegnam. Następnym razem, na następnym odcinku wszystko będzie, więc siemanko, do widzenia, siema!